Dzień dobry, witajcie. No to jedziemy ze skomplikowanym dzisiaj tematem, w sumie dalszym, dalszą częścią mojej wczorajszej misternie utkanej wypowiedzi. A dzisiaj, żeby do tego nawiązać, odbiję się do starożytnej Hellady, do Grecji, akurat do Grecji i przeczytam wam, kim byli Argonauci. Tak jakbyśmy teraz powiedzieli, może astronauci, którzy podróżują w kosmosach, których, których ponoć, których ponoć nie widać tak od razu, ale są, podobno są te kosmosy. W każdym razie Argonauci, Argonauci to byli mityczni greccy bohaterowie, podróżnicy, którzy pod wodzą Jazona, tutaj czytam, mam posiłkę tutaj, Jazona wyruszyli statkiem Argo. Argo stąd Argonauci. Do Kolchidy po złote runo. Wśród uczestników byli między innymi Herakles, Orfeusz, Tezeusz i Didoskurowie. A ich wyprawa obfitowała w przygody i tak dalej, i tak dalej. Tam to sobie znajdziecie, jak kogoś zainteresuje. Popłynęli, wyruszyli po złote runo. Może wyruszyli w przestrzeń kosmiczną, może szukali życia wiecznego, może szukali szczęścia cudownego. Jakby zwał, pojechali po coś, co wiedzieli, że jest dla nich bardzo cenne. Załóżmy, załóżmy, że pojechali szukać długowieczności albo nieśmiertelności. Podobnie jak mityczny Gilgamesz, który plątał się, plątał się, bo chciał, chciał podobnie jak bogowie przyczepić się do łańcuszka nieśmiertelnych. I teraz natrafiamy na takiego jegomościa, jednego, jednego z Argonautów. Mianowicie tam nie był wymieniony wśród tych głównych, był takim może pobocznym Argonautą, ale jest wymieniony. Tutaj jest nazywany, nazywał się Augiasz. W mitologii greckiej król Elidy na Peloponezie, jeden z Argonautów. Jego pochodzenie jest podawane odmiennie w zależności od źródeł. Niektóre podają, że był synem Heliosa i tak dalej, i tak dalej. No, Helios był, tam był wymieniony jako, był czy nie był, jeszcze sprawdzę, żebym się nie tutaj nie zaplątał, bo zaraz mi wytkniecie tutaj, czy, czy był tam Orfeusz, Tezeusz, nie, Herakles, to ten, on, on chyba nie był. W każdym razie tutaj jest podane, że Augiasz był jednym z Argonautów. Mitycznym, czyli był mitycznym poszukiwaczem owego jakiegoś tam wyimaginowanego albo prawdziwego jakiegoś cennego czegoś. Cóż może być cenniejsze niż zdrowie i długowieczność? Ale Jak ten Augiasz się, ja sobie tak zrobię tutaj swoją taką dygresję do tego Augiasza, jak ten Augiasz się zapętlił, zakręcił, co mu się nie udało, co mu się nie udało, bo to jest opowieść o jego koniach, owcach, baranach, kozach, całej jego stajni, wszystkim, czym posiadał. I ja sobie przerzucę tą opowieść jako nie opowieść o prawdziwych koniach i tych prawdziwych zwierzątkach, które tam u niego w stajni były, tylko przerzucę to na opowieść o zdrowiu Augiasza. Przerzucę to w ten sposób, że odbiorę stajnię Augiasza jako jego kiszki, jako jego jelita, jego wnętrzności, trzewia wszystkie. Jak zapchał swoje ciało do imentu. Do imentu. Bo może ja odbieram to tak, że ta opowieść jest nie o jakimś, jakiejś stajni, tylko o człowieku, o człowieku, o jego organizmie, o tego, że nie udało mu się zapanować nad podstawowymi swoimi biochemicznymi przemianami. Taką narrację sobie tutaj przyjąłem i, i wolno mi. Teraz tak. Augiasz. Potocznie używane wyrażenie stajnia, stajnia Augiasza oznacza w przenośni, tu jest, oznacza w przenośni rzecz lub sprawę zaniedbaną, zapuszczoną, możliwą do uporządkowania yy, tylko najwyższym, tutaj co jest dalej napisane, tylko najwyższym, muszę rozwinąć. Zanieczyszczenie, a nie, nie muszę. Zanieczyszczeń dzięki szczególnej przychylności Boga. Może to wam przeczytam, bo niektórzy może się, szczególnie młodzi, mogą nie wiedzieć, kto to był Augiasz i co to była stajnia Augiasza. W zależności dzięki zadanie... Gdzie to jest? Używane stajnia Augiasza oznacza przenośni lub sprawę zaniedbaną, zapuszczoną, możliwą do uporządkowania ty, tylko najwyższym wysiłkiem. Najwyższym wysiłkiem albo powinno być dopisane, albo sposobem, albo sposobem. Dobra. Cofamy się, bo tutaj mam przygotowaną dalszą część do mojej wypowiedzi. Stajnia, teraz pochodzenie. Stajnia, stajnia. Widzicie, wyrzuciło mi, ale to nic. Znajdziemy, znajdziemy. Dobrze, i teraz tak. Załóżmy, że to stajnia Augiasza to są jego wnętrzności, to są jego jelita, trzewie i to się zapchało, zaklinowało. Te konie mechaniczne, te biochemiczne jego konie nie mają jak pracować. Zatkał się. Facet się po prostu zatkał, zaniedbał i ani rusz. I był, <clears throat> był taki ktoś, Kto mu to posprzątał? Kto mu to posprzątał? Bo dostał pewne prace do wykonania. Ten ktoś z zewnątrz, ten można by powiedzieć, może jego lekarz, ale on nie tylko sprzątał jego tutaj organizm, jego ciało, jego stajnię, tylko też inne. Ale jedna z tych prac, którą nadano temu jegościowi, temu jej, jegomościowi, było uprzątnięcie, zrobienie porządku ze stajnią Augiasza, czyli z organizmem Augiasza w ciągu jednego dnia. To była czynność, która była prawie niemożliwa do zrobienia. A ten ktoś to zrobił. Ja wam tu przeczytam dokładnie. Kto posprzątał stajnię Augiasza? Był nim niejaki Herakles. Słyszeliście o Heraklesie i o pracach Heraklesa. Piątym zadaniem, jakie zadał Heraklesowi Eurysteusz, było oczyszczenie stajni Augiasza w ciągu jednego dnia, mające na celu upokorzenie Herosa. Augiasz był synem Heliosa i tak dalej. Mhm. Aha, synem Heliosa i dostał od ojca ogromne stado bydła, znane w całej Grecji. Znany w całej Grecji, no bo wszyscy Grecy mieli takie same ciała, więc wiedzieli, że tak, takie mają ciała. Lecz nigdy nie zlecił sprzątania swoich stajni i obór i owczarni. I owczarni. To jest już taka narracja. Co zrobił ów Herakles? Na czym polegało oczyszczenie stajni Augiasza? No to wam czytam. Ponieważ stajnie te były od lat brudne i zaniedbane. Czytaj, rozumiej, jelita, kichy, wnętrzności, wszystko zapchane i zaniedbane. Zadanie usunięcia z tych nieczystości było niezwykle trudne. Herakles poradził sobie z tym, wykopując kanał od strony rzeki, od tej strony, i kierując ich bieg w stronę stajni. I poszło wszystko tu. Płynące wody oczyściły stajnie i pastwiska, stajnie i pastwiska, czyli tam, gdzie to zasilanie było, w ciągu jednego dnia jeszcze przed zapadnięciem zmierzchu. Czyli oczyszczanie odbywało się w dzień. Dobra, skierował wodę. Woda odblokowała stajnię Augiasza. Teraz zostawimy w spokoju, ale miejcie to tam gdzieś tutaj na, na podorędziu, tutaj na gdzieś tak w zalążku. Pamiętajcie, stajnia Augiasza oczyszczona wodą. No teraz przechodzę do z grubej rury do kalibra. Wczoraj wam czytałem o wodzie, o bilansie wodnym. A dzisiaj wam przeczytam o wodzie jako Jako maszynie irygacyjnej, maszynie odtykającej wasze stajnie. Wasze i moje. Dla mnie to odkrycie. Dla mnie to odkrycie, dlatego ja dzisiaj tutaj przy mojej czarnej Francji się z wami tym, tym dzielę. Staram się na tyle to powiedzieć interesująco, ciekawie, zachęcająco, żebyście się nie zanudzili. Przecież mógłbym to powiedzieć w czterech zdaniach. Ale trzeba to rozwinąć do siedemnastu minut. To nie jest takie proste. Nie za długo, nie za krótko, lecz w sam raz. Jakie są źródła tej cudownej wody w naszym organizmie, które powinny nie zatkać owej stajni? Czyli stały prąd wodny, gdyby był codziennie zasilany przez owo ciało Augiasza, nie doprowadziłby do pozatykania wszystkiego w tej stajni i na tych pastwiskach, co było do zatkania. Czyli nie pozwoliłby pozasrywać wszystkiego w tym człowieku i w nas. Posłużę się teraz cytatem z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego. Ta książka, która zazwyczaj stała za mną tu, pod spodem będziecie mieć link do niej. Dla wszystkich chętnych, zainteresowanym poszerzeniem tej wiedzy. Możecie to odebrać, że jest to kryptoreklama. Może tak być. Może tak być i bardzo dobrze, bo do rzeczy wspaniałych trzeba zachęcać, trzeba mówić. Oczywiście, co nie znaczy, że każdy z was z tego skorzysta. To już będzie po waszej stronie. I teraz tak, doświadczalnie, czyli naukowo możemy powiedzieć, stwierdzono, że ogólne zapotrzebowanie dobowe na wodę u oseska, czyli u malutkiego dziecka, wynosi sto czterdzieści gramów, a u dorosłego około trzydzieści pięć gramów, ale na kilogram masy ciała. Dla oseska sto czterdzieści na kilogram masy ciała, u człowieka trzydzieści pięć gramów na kilogram masy ciała. Załóżmy, że moja waga byłaby wagą taką jak z początku tego roku, ze stycznia, gdzie przekraczała sto kilogramów. To ja potrzebowałbym dobowo do funkcjonowania mojej obory, mojej stajni wewnętrznej trzy i pół litra wody. Ale to nie jest sama woda taka kranowa, którą bym pił, pił, czy z butelki taka gazowana, czy niegazowana. To byłaby cała woda, którą spożywam, którą wciągam tutaj do tej mojej stajni tędy i gdzieś to się wypłukuje, gdzieś tam sobie jak ta rzeka zapomnienia, bo o tej wodzie po wypłukaniu trzeba zapomnieć. Tyle, czyli potrzebowałbym tego z produktów, które zjadam. Jeżeli jadłbym chleb, to potrzebowałbym tego z chleba. Jeżeli jadłbym ziemniaki, potrzebowałbym tej wody z ziemniaków. Jeżeli spożywałbym zupy, to ta woda z tej zupy. Jeżeli cebulę, to woda z cebuli i tak dalej, i tak dalej. Nawet ze schabowego, gdybym go zjadał, to tam liczy się woda zawarta w tym kotlecie schabowym. Jeżeli zjadałbym wątróbkę, to woda z wątróbki. Jeżeli żółtka, to woda też zawarta w żółtkach. W większości przypadków woda w pokarmach naszych jest y, zawarta. Jeżeli są to potrawy, produkty liofilizowane, to tej wody praktycznie prawie nie ma. Minimalnie. I wtedy tej wody trzeba by było jeszcze więcej. Więc summa summarum cała ta woda dla stukilowego jegomościa to byłaby trzy i pół litra. I teraz wyobraźcie sobie takiego piwowarczyka z początku roku, bo najlepiej jest mówić na sobie, nie? Który postanawia żywić się super optymalnie, czyli produktami najbardziej skoncentrowanymi, najbardziej objętościowo maleńkimi, gdzie te substancje odżywcze są zawarte w jak najmniejszej objętości, czyli koncentraty wagowe, czyli o najmniejszej ilości wody. Zup piwowarczyk nie jadał. Żywił się głównie żółtkami z początkiem tego roku. Wtedy co waga jego zaczęła tak błyskawicznie spadać. No bo znam ten sposób, bo wiem, jak to, jak to funkcjonowało u mnie. Wiem, ile czego zjadałem i wiem, jak szybko to szło. A potem byłem przerażony, że za szybko to idzie. Ale to było prawdopodobnie odwodnienie. Dlatego, że ja do tego, do tych moich żółtek, do tych moich tam, wiecie, innych rzeczy, nie będę się chwalił, co to było, piłem bardzo mało wody. Ja nie wiem, czy ja litrę wody wypijałem w sumie, bo w ogóle pić mi się nie chciało, bardziej na siłę. I do tej pory, jak zauważyłem, to ta moja ilość wody od czasu do czasu sięga półtora litra. Ale ja nie jadam zup, ja nie jadam chleba, nie jadam ziemniaków, nie jadam tych wszystkich produktów, które zawierają wodę. Tutaj u pana Tomasza są wymienione te produkty, no zaraz je tam pewnie zdążę, jak zdążę wam przeczytam, ale żeby was nie zanudzić do celu. W momencie, gdy ja zacząłem żywić się po mojemu super optymalnie, robiłem piękny bilans, miałem mało wody. Po prostu mało wody. Jeżeli byłoby tak, że mój organizm przeżył na tryb podtrzymania życiowego, czyli tryb oszczędzania tej wody, której mu brakowało, to na pewno biochemicznie wszystko by się zmieniło. Wtedy żywienie optymalne weszłoby w inne tryby, w tryby przetrwania. I już nie byłoby optymalne. Już to nie zadziałałoby. No bo trzech i pół litrów tam na pewno nie było. Nie ma szans. To byłaby, wyobraźcie sobie, że ja wtedy zjadałem około tam dziesięciu żółtek. No to te dziesięć żółtek nawet, jakbym je zjadał, to one były tyle. To ileż tej wody tutaj jest? dwieście gramów? No i do tego jak wypiłem tą, nawet tą litrę wody, to gdzie następne dodatkowe dwa, ponad dwa kilogramy, nie? A do tego słodziłem sobie to praktycznie samym takimi sprawami związanymi z cukrem, nie? Czyli takim koncentratem cukrowym.
I tak sobie to teraz, rozmyślając o tym, o tym mitycznym bohaterze z mitologii, o, tych, o, tych, o tej stajni, spróbuję wprowadzić dużą ilość wody do mojego organizmu. Nie przesadzić, żeby się, wiecie, już żeby, żeby mnie nie wypłukało całkiem, bo może się okazać, że zacznę wam tutaj zanikać na wizji i będziecie widzieli tylko moją ta, takiego piwowarczyka i nie, nawet głos ze mnie nie wyjdzie. A wtedy niektórzy z was nie mieliby na co psioczyć, jak piwowarczyk zaniknie na wizji. No to, to tak sobie to myślę. Jeszcze wam doczytam, co pan Tomasz tutaj dalej pisze. O tych źródłach wody dla organizmu. Źródłem wody dla organizmu są, no to, co ja wam mniej więcej powiedziałem, ale tu jest lepiej napisane, mądrzej, a ja wam tak, tak po swojemu skróciłem, sparafrazowałem może trochę. Pożywienie. Tłuszcze nie zawierają wcale wody lub nieistotną ilość. Smalec, słonina, margaryna około pięć procent. Można przyjąć jednak w bilansie, że to czysta woda. Patrz poniżej. W mące jest około dziesięć do dwunastu procent, w chlebie czterdzieści procent, w mięsie. To jest wszystko ilość wody w tych, w tych produktach. W mięsie siedemdziesiąt procent tej wody. W warzywach i owocach osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent i więcej. Ja tych owoców i warzyw nie jadałem, więc jak ktoś zjada owoce i warzywa, to ma tam wodę. W takiej postaci człowiek otrzymuje około litr wody na dobę, nie? Dalej, obróbka kulinarna z reguły zmienia zawartość wody w potrawach. No, jeżeli smażymy, to wiadomo, woda odparowuje, ale jeżeli gotujemy zupę, to tej wody przybywa, bo lejemy do tej zupy. Dalej, napoje, woda, wszelkiego typu energetyki, Coca-Colę, kawy, herbaty, napoje alkoholowe, szczególnie piwo, bo piwo jest obfite w wodzie, nie? <laughs> Obfite w wodę i więcej go możemy wypić niż takiego czystego alkoholu. Niektórzy oczywiście, że obalą te pół litry flachę tej wody, ale o wiele łatwiej jest wypić półtora litra piwska niż, niż pół litra alkoholu. Dla niektórych, chociaż wiecie, że są wyjątki. Polak potrafi dalej. Dostarczają te wszystkie rzeczy, te, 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 te pijące, półtora, około półtora litra na dobę. I teraz uwaga, pan Tomasz dopisał ciekawą rzecz. Ze spalania wewnątrzustrojowego na łańcuchu oddechowym ze stu gramów białka organizm uzyskuje czterdzieści do czterdziestu pięciu gram wody. Czyli spalanie wewnętrzne, biochemiczne, mamy z tego wodę. I to jest akurat ze spalania, ze spalania białka. Prawie czterdzieści pięć procent wody. I dalej, węglowodanów, jeżeli spali z wewnętrznego spalania, uzyskuje pięćdziesiąt do pięćdziesięciu procent wody. Czyli połowa. Ze spalania stu gramów tłuszczu, uwaga, uzyskuje wewnętrznego spalania, uzyskuje od dziewięćdziesięciu do gramów do stu przecinek osiem gramów. Czyli praktycznie spalanie tłuszczu jest, efektem końcowym jest woda. Czysta, piękna, chemiczna woda. Czysta chemicznie wody. W ten sposób organizm uzyskuje od zero przecinek trzy do zero przecinek pięć i więcej litra wody na dobę, a w zależności W zależności głównie od ilości spożytego tłuszczu. No bo ten tłuszcz to jest praktycznie zamieniany biochemicznie po uzyskaniu energii na czystą chemicznie wodę. Słuchajcie, to są rzeczy, które, które powinienem wiedzieć. Czytałem to chyba ze dwa razy. Nie dotarło. Naprawdę nie dotarło. Teraz, w momencie jak czytam i opowiadam wam o stajni Augiasza, mam nadzieję, że do mnie to dotrze. Bo co, co wy z tym zrobicie, to przecież ja nie wiem. Ale jak już dotrwaliście do tego momentu, no to, to życzę wam pięknej niedzieli, pięknego, pogodnego dnia. I na zakończenie jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, która również podczas tego tutaj mojej wypowiedzi nasunęła mi się. Niektórzy stosują jednodniowe posty, dwudniowe czy tam trzydniowe. Pan doktor napisał wyraźnie, że jeden, dwa czy tam do trzech dni to nie jest żaden post. W ciągu tego pierwszego czy tam drugiego dnia, jak ktoś nie je, a jest człowiekiem żywiącym się optymalnie, to organizm wchodzi na jeszcze bardziej dokładną regulację optymalną, dlatego że uzyskuje z własnych pokładów takie ilości białek, tłuszczów i węglowodanów, jakie potrzebuje w sposób perfekcyjny. I wtedy człowiek po tym jednym dniu jest na turbo doładowanym żywieniu optymalnym. Głodzenia, znaczy głodzenie, nie jedzenia. Dla niego to nie jest żaden post jeden dzień. Wiem, że są optymalni, którzy od wielu dziesiątek lat raz w tygodniu po prostu nie przyjmują pokarmów. Dla nich to jest normalne. Oni, nie, oni nawet nie mówią, że oni poszczą, oni po prostu jeden dzień nie jedzą, bo nie potrzebują. No i wiecie, w momencie, gdy nie jecie pokarmów stałych, to zawsze wszyscy, którzy przechodzili na posty, to co nazywali postami, wiedzieli, że trzeba więcej pić niż zwykle. I ja spotkałem się z tym, że trzeba więcej pić, ale nie wiedziałem dlaczego. Dlaczego trzeba wypić te trzy litry wody na dobę, tak mi mówiono, gdybym nie jadł w ciągu dnia. Żeby uzupełnić to wodą, no to teraz już wiecie. trzy i pół litry organizm potrzebuje do biochemicznego, prawidłowego funkcjonowania. Jeżeli nie dostarczacie pokarmów, czyli nie dostarczacie wody w pokarmach, musicie to uzupełnić wodą z zewnątrz. Najlepiej z odrobiną oczywiście tej soli, żeby ta woda nie przeleciała zbyt szybko przez wasze nerki, tylko żeby zdążyła nawodnić i rozmiękczyć tą waszą stajnię Augiasza. No to ja przetestuję. Zobaczę, jak będzie się to u mnie układać. Czy dam radę, nie? Bo woda dla mnie nie smakuje. Ale jak wypiłem na przykład jedną filiżankę kawy i do tego dwie szklanki wody, gdzie ja jestem po czterech szklankach wody z odrobiną soli. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy dam radę wypić jeszcze dwa razy tyle. No to co? Do miłego, do następnego razu. Mam nadzieję, że przygotuję mm, może nawet ciekawsze coś. Chociaż czy jest coś ciekawszego niż nasze życie i zdrowie. Cześć!